W czasach, gdy sakrum wydaje się odległe, historie takie jak ta Carlo Acutisa i Padre Pio przywracają coś głębokiego. Jak to możliwe, że dwóch mężczyzn z różnych epok, mnich włoski, który żył w XX wieku, oraz nastolatek z Mediolanu, który zmarł w 2006 roku, dzieli tak silne duchowe połączenie, że wielu zaczyna się zastanawiać, czy to może być połączenie prorocze? Padre Pio, znany z stygmatów i mistycznych darów, oraz Carlo Acutis, młody błogosławiony za swoją pobożność i innowacyjność w ewangelizacji w internecie, wydają się na pierwszy rzut oka odlegli. Ale istnieją znaki, historie, a nawet przypadki, które sugerują coś większego, coś, co wymyka się łatwym wyjaśnieniom. Co łączy tych dwóch? Jaka niewidzialna siła ich łączy? Czy jesteśmy świadkami duchowego dziedzictwa, które zostało wytyczone przez opatrzność? Ten film to nie tylko porównawcza biografia, to podróż. Przemierzymy ścieżki wiary, mistyki i misji chrześcijańskiej, aby zbadać, co kryje się za tym możliwym powiązaniem między Carlo a Padre Pio. Czy świętość jest czymś, co transcendentuje czas, niewidzialnym dziedzictwem przekazywanym z serca do serca? Jeśli wierzysz, że nic nie dzieje się przypadkiem, lub jeśli wciąż wątpisz w to wszystko, ten film jest dla ciebie. Na końcu być może dostrzegasz znaki tam, gdzie wcześniej widziałeś tylko przypadki. Może odkryjesz, że niebo przemawia do nas w subtelny sposób, a w tym przypadku użyło dwóch świętych, aby przekazać coś pilnego naszym czasom. A zanim zaczniemy, zasubskrybuj kanał i włącz dzwoneczek. Tutaj przynoszę ekskluzywne treści o Padre Pio, wierze i objawieniach, które są mało znane. Jeśli chcesz jeszcze bardziej zgłębić swoją duchową podróż, nie możesz tego przegapić. Są postacie, które przechodzą przez historię wiary, pozostawiając głębokie ślady jak blizny światła. Padre Pio jest jedną z nich. Nie był tylko stygmatyzowanym kapłanem, był duchowym trzęsieniem ziemi, które wstrząsnęło ludzką logiką. Stygmaty, bilokacja, uzdrowienia, czytanie dusz, zjawiska, które dla niektórych brzmią nieprawdopodobnie, ale dla milionów były jasnymi znakami, że niebo wciąż ingeruje w ziemię. Jego życie było niezwykłą mieszanką cierpienia i duchowej mocy. Ciało, oznaczone ranami Chrystusa, nie uczyniło go ofiarą, lecz znakiem. Niósł w sobie bóle ludzkości i ofiarowywał to jako wstawiennictwo. Jednocześnie jego obecność budziła lęk i pocieszenie. Kto się zbliżał, czuł się odsłonięty jego wzrokiem, ale także przyjęty ze nadprzyrodzoną współczuciem. Jednak najbardziej uderzające nie były zewnętrzne cuda, to był wewnętrzny ogień. Padre Pio żył ogarnięty Eucharystią. Każda msza, którą odprawiał, była jak prawdziwy kalwaria. Długa, głęboka, cicha. Jego łzy nie były teatralne, były wynikiem tak intensywnej komunii z tajemnicą Chrystusa, że wydawało się, iż w tym momencie czas się wygina. Tego typu wiara nie jest powszechna. Nie można jej nauczyć się z książek ani odziedziczyć przez tradycję. To coś, co rwie rzeczywistość, co niepokoi sceptyków i pociesza tych, którzy wciąż mają nadzieję. To właśnie ten wpływ wciąż przyciąga pielgrzymów wiele lat po jego śmierci. Ludzie nie udają się do San Giovanni Rotondo tylko po to, by zobaczyć grób.
Idą w poszukiwaniu kontaktu, odpowiedzi, osobistego cudu. I tutaj zaczyna się tajemnica. Bo nawet po swojej śmierci w 1948 roku Padre Pio wydaje się nie przestać działać. Niektórzy twierdzą, że nadal wstawia się, pojawia, wpływa. A jednym z tych możliwych owoców duchowych jego dziedzictwa jest młody człowiek, który urodził się w 1991 roku w Mediolanie. Carlo Acutis. Ale dlaczego podejrzewać, że istnieje związek między nimi? Co mogłoby połączyć stygmatyzowanego mnicha z XX wieku z nastolatkiem zakochanym w programowaniu i grach wideo? To pytanie prowadzi nas do następnego rozdziału. Nowej generacji świętych z tymi samymi znakami wieczności. Jeśli Padre Pio reprezentował świętość naznaczoną milczeniem, odosobnieniem i widocznym cierpieniem, Carlo Acutis reprezentuje przeciwieństwo, aktywną, komunikatywną i radosną świętość, ukształtowaną w miejskim i cyfrowym środowisku. A jednak obaj czerpią z tego samego źródła Eucharystii. Carlo urodził się w 1991 roku w Italii już opanowanej przez globalizację, technologię i sekularyzm. W czasie, w którym wiara często traktowana była jako kulturowy dodatek lub wspomnienie po dziadkach. Ale w nim było coś innego. Od najmłodszych lat wykazywał niezwykłą duchową wrażliwość. W wieku 7 lat poprosił o przyjęcie pierwszej komunii. Od tego momentu postanowił, że nie minie ani jeden dzień bez uczestnictwa w mszy. I dotrzymał tej obietnicy do końca. Jednak Carlo nie był zamkniętym dzieckiem. Grał w piłkę nożną, kochał gry wideo, śmiał się z przyjaciółmi. Tylko że wśród tego wszystkiego miał jasną misję – użyć technologii do ewangelizacji. Stworzył stronę internetową, aby katalogować cuda eucharystyczne na całym świecie, mając na celu pokazanie ludziom, że Jezus jest prawdziwie obecny w konsekrowanej hostii. Jego motto było proste. Eucharystia jest moją drogą do nieba. To tutaj związek z Padre Pio zaczyna stawać się bardziej widoczny. Oboje wskazują na ten sam środek, rzeczywistą obecność Chrystusa w Eucharystii. Oboje żyli duchowością naznaczoną głęboką komunii z boskością. I podobnie jak Padre Pio, Carlo również wykazywał oznaki duchowej dojrzałości, daleko przekraczającej jego wiek. Nie chodzi o porównywanie cudów czy mistycznych darów. Połączenie między nimi jest głębsze. To kontynuacja duchowa. Jakby płomień zapalony w San Giovanni Rotondo przeszedł przez dekady i znalazł nowe tchnienie w Mediolanie, w ciele nastolatka z laptopem na kolanach i różanem w ręku. Carlo zmarł w wieku zaledwie 15 lat na ostrą białaczkę. Ofiarował swoje cierpienia za papieża i Kościół. I nawet po swojej śmierci jego praca wciąż wpływa na tysiące młodych ludzi, którzy być może nigdy nie weszliby do kościoła, ale korzystają z witryny, którą pozostawił jako dziedzictwo. Od milczenia konfesjonału Padre Pio do kliknięcia myszy Carlo. Wydaje się, że niebo wciąż szuka sposobów, aby nas dotrzeć. A nieuchronne pytanie brzmi, czy ta duchowa kontynuacja to tylko piękny przypadek? Czy może boski plan szyty przez czas? Gdy przygląda się życiu Padre Pio i Carlo Acutisa obok siebie, Różnice czasowe i kontekstowe są oczywiste. Jeden żył w odosobnieniu w klasztorze, drugi w hiperpołączonym świecie. Jednak wystarczy spojrzeć, uważ era, matka prawdziwa i aktywna. Czystość serca również się wyróżnia. Ani Padre Pio, ani Carlo nie szukali sławy czy uznania. Żyli w prostocie, uciekając od pychy jak od choroby. Carlo, choć chwalony przez nauczycieli i kolegów, mówił: wszyscy rodzą się oryginalni, ale wielu umiera jak kopie. Chciał być oryginalny w świętości, a nie w ego. Obydwaj byli także narzędziami przemiany. Padre Pio ze swoimi radami i darami mistycznymi wzbudzał masowe nawrócenia. Carlo, z prostą stroną internetową i spójnym życiem, zasiewał wiarę wśród młodych i dorosłych. Byli mostami, nie przyciągali ludzi do siebie, ale do Boga. Wzorzec się powtarza. Eucharystia w centrum, pokora jako fundament, Maryja jako przewodniczka i misja jako odpowiedź. To nie jest przypadek. To portret żywej świętości w każdym wieku. Kiedy Duch Święty działa, nie powtarza formuł, powtarza fundamenty. I w tym cichym, ale potężnym wzorze zaczynamy dostrzegać niewidzialną tkaninę. Jakby Carlo był w pewnym sensie przedłużeniem tego, co żył Padre Pio. Jakby to samo powołanie odbijało się w różnych ciałach, w różnych czasach, ale z tej samej genezy. Są przypadki, które intrygują, inne, które prowokują, a niektóre, gdy analizowane z otwartym sercem, wydają się bardziej przesłaniami z nieba niż prostymi zbiegami okoliczności. Związek między Carlo Acutisem a Padre Pio wchodzi w tę ostatnią grupę. Połączenie między nimi nie jest bezpośrednie w czasie, ale głęboko znaczące w duchu. Jest zbyt wiele znaków, aby je zignorować. Zacznijmy od pozornie małego szczegółu, ale pełnego symboliki. Matka Carlo, Antonia Salzano, odwiedziła San Giovanni Rotondo, miasto, w którym żył i umarł Padre Pio, będąc w ciąży. Wówczas nie wiedziała, że nosi w sobie kogoś, kto później zostanie nazwany cyberapostołem Eucharystii. Czy ta wizyta mogła przynieść niewidzialne błogosławieństwo? Duchowy znak? Potem są relacje, które jeszcze bardziej podsycają tajemnicę. Antonia opowiadała, że Carlo, jako małe dziecko, mówił, że miał wizję. I raz wspomniał o Padre Pio, jakby go znał. Nigdy nie wyjaśniono, jak miał dostęp do pewnych informacji, ale Carlo miał tak żywą duchowość, że wydawało się, że rozmawia z niewidzialnym z naturalnością. Co więcej, duchowe pokrewieństwo jest niezaprzeczalne. Centrum życia obydwu było to samo – Eucharystia. Carlo stworzył cyfrowy katalog eucharystycznych cudów. Padre Pio przeżywał mszę jako codzienny cud. Obydwaj widzieli w konsekrowanej hostii nie symbol, ale prawdziwą, żywą obecność, transformującą. I poświęcili swoje życie, aby to świadczyć. Jeden z stygmatami, drugi z kodami komputerowymi. Innym punktem, który przyciąga uwagę, jest czas.
Padre Pio zmarł w 1938 roku. Carlo urodził się w 1991 roku, zaledwie 23 lata później. W kontekście wieczności to mrugnięcie oka, ale ważniejsze od interwału jest to, jaki rodzaj misji każdy z nich otrzymał. Obydwaj zostali powołani, aby stawić czoła sceptycznemu i zimnemu światu, każdy na swój sposób. Jeden odpowiadał na chłód racjonalizmu mistycznymi znakami, drugi na chłód cyfrowych rozproszeń, treściami świętymi i inteligentnymi. Padre Pio mówił o armii młodych, która miała powstać, aby bronić wiary. Czy Carlo byłby jednym z pierwszych żołnierzy tej profecji? Trudno powiedzieć z pewnością, ale fakt, że idealnie wpisuje się w ten opis. Młody, odważny, pobożny i misyjny. Teologia katolicka uznaje, że Bóg działa przez wieki, tworząc niewidzialne mosty między duszami, powołaniami i misjami. Związek między Carlo a Padre Pio może być jednym z takich mostów. Nie trzeba, aby znali się za życia. Wystarczy, że służyli temu samemu celowi, inspirowani tym samym duchem, poruszeni tą samą boską pilnością. Przypadek? Może. Ale to także może być wyraźna wiadomość z nieba. Świętość nie jest uwięziona w przeszłości. Aktualizuje się, przedłuża się i czasami przenosi się z serca naznaczonego ranami do innego, połączonego przez Wi-Fi, ale pełnego tej samej płomiennej miłości. Spośród wielu znaków jeden świeci jaśniej – Eucharystia. To nie tylko punkt wspólny między Padre Pio a Carlo Acutisem. To oś, wokół której kręciły się ich życie. To niewidzialne ogniwo, które łączy ich w sposób niewątpliwy, mocniejszy niż jakakolwiek chronologia, głębszy niż jakakolwiek teoria. Dla Padre Pio Eucharystia była istotą kapłaństwa. Uczestnictwo w mszy było mistycznym udziałem w męce Chrystusa. Przy każdej celebracji było rzeczywiste cierpienie. Często można go było zobaczyć w łzach, z napiętym ciałem, jakby wewnętrznie przeżywał cierpienia Jezusa. Mówił, każda święta msza albo jest kalwarią, albo nie jest niczym. Carlo Acutis, prawie 100 lat później, mówił coś, co echem odbija się w podobnej linii. Msza jest autostradą, która prowadzi mnie prosto do nieba. I to nie była figura retoryczna. Dla niego codzienna msza była priorytetem. Planował dni wokół ołtarza. Nie miało znaczenia, czy był na wakacjach, chory, czy miał zobowiązania szkolne. Przyjmowanie komunii było ważniejsze. Obydwaj świadczyli swoim życiem, że Eucharystia nie jest rytuałem. To osoba, to Chrystus, prawdziwy, obecny, dostępny. Ta świadomość zmieniała wszystko. Sposób patrzenia na drugiego człowieka, radzenia sobie z cierpieniem, wykorzystywania czasu. Carlo stworzył stronę internetową z setkami udokumentowanych cudów eucharystycznych. Padre Pio żył z cudem w swoim ciele. Jeden głosił, drugi wcielał, ale obydwaj na swój sposób krzyczeli światu ten sam przekaz. Jezus jest tutaj, teraz, żywy. Ta świadomość kształtowała ich, prowadziła ich i być może to jest prawdziwa niewidzialna nić łącząca ich historię, jakby sam Chrystus Eucharystyczny wybrał ich na latarnię w różnych czasach, ale do tej samej misji. Padre Pio i Carlo Acutis nie są tylko świętymi wspomnieniami czy postaciami czci. Są żywymi odpowiedziami na pytania, które wciąż echo w dzisiejszych czasach. Czy nadal możliwe jest bycie świętym?
Czy można jeszcze żyć wiarą w tak głośnym, pośpiesznym, sceptycznym świecie? Obydwaj odpowiadają zdecydowanym tak, każdy na swój sposób. Padre Pio przyciąga tych, którzy szukają uzdrowienia, ciszy i duchowego kierownictwa. Jego przykład wciąż pociesza tych, którzy cierpią, którzy noszą bóle fizyczne lub emocjonalne, którzy czują się zagubieni. Pokazuje, że krzyż, gdy jest przyjęty z wiarą, nie niszczy, przekształca. Carlo z kolei mówi bezpośrednio do młodzieży: zaczyna się tam, gdzie jesteś. Historia Padre Pio i Carlo Acutisa nie służy jedynie do podziwu, stanowi lustro i wyzwanie, co te życia mówią o twoim, co robisz z wiarą, którą otrzymałeś? Może nigdy nie zobaczysz stygmatów, może nigdy nie stworzysz strony internetowej o cudach, ale możesz dziś zdecydować, aby postawić Boga w centrum swojej codzienności. Możesz uczynić niedzielną mszę priorytetem, a nie obowiązkiem. Możesz zamienić puste rozpraszacze na chwilę modlitwy, nawet krótkie. Świętość, która łączy Carlo i Padre Pio, nie polega na niezwykłych przeżyciach, ale na wierności w codzienności. Oboje powiedzieli tak temu, czego Bóg od nich oczekiwał dzień po dniu. Bez gwarancji, bez sławy, bez komfortu. Tylko wiara. Czy żyjesz życiem oryginalnym, które Bóg dla ciebie wymarzył, czy tylko kopiujesz wzorce świata? To pytanie zadane przez Carlo wciąż brzmi. Połączenie między tymi dwoma świętymi jest więcej niż piękne. To wezwanie. Nie do dokładnego ich naśladowania, ale do podążania za tym, co oni podążali, prawdą. A ta prawda ma imię, twarz i jest obecna w Eucharystii. Ten sam Chrystus, który ukształtował Padre Pio i Carlo Acutisa, jest tutaj teraz. Czeka na ciebie. Pytanie, które postawiliśmy, wciąż wisi w powietrzu. Czy związek między Padre Pio a Carlo Acutisem to tylko ciekawy zbieg okoliczności, czy profetyczny znak Boga dla naszego czasu? Może nigdy nie znajdziemy ostatecznej odpowiedzi. I może nie musimy. Bo na końcu najważniejsze nie jest zrozumienie tajemnicy, to odpowiedź na nią. Oboje byli świecami zapalonymi w ciemności. Ich historie krzyżują się w najistotniejszym punkcie wiary chrześcijańskiej, żywej obecności Boga, tu i teraz. Nie byli odległymi bohaterami, byli narzędziami, a dobrą wiadomością jest to, że Bóg wciąż szuka nowych narzędzi. Ty możesz być jednym z nich. Jeśli ten film wzbudził w tobie coś, podziel się tym. Nie dla emocji, ale dla misji. Bo czasami niebo mówi, a kiedy mówi, nie chodzi o to, by podziwiać je z daleka, ale chodzi o to, by je przeżyć. Czy codziennie odmawiasz różaniec? A przynajmniej próbujesz. Wierzysz, że robisz to właściwie. Ale co jeśli nie?
Co jeśli, nie zdając sobie z tego sprawy, popełniasz błąd, który nie tylko niweczy owoce modlitwy, ale także może zagrozić twojej duszy? To pytanie może wydawać się ekstremalne, aż do momentu, gdy usłyszymy, co powiedział ktoś, kto tak intensywnie przeżywał sakralność, że na własnym ciele nosił znaki pasji Chrystusa. Mówimy o Padre Pio. Według relacji i świadectw na przestrzeni lat nie tylko zalecał różaniec, ale także ostrzegał. A te ostrzeżenia nie były łagodne. Tak, są różańce, które nie podobają się Bogu. Różańce, które mimo dobrej intencji stają się duchowo puste. A co gorsza, mogą być oznaką pychy, chronicznej dekoncentracji lub braku szacunku. Padre Pio ze swoją głęboką duchową wizją zostawił bardzo wyraźne wskazówki dotyczące praktyk dewocyjnych, których należy unikać za wszelką cenę. W tym wideo odkryjesz 3 rodzaje różańca, których powinieneś unikać. A co więcej, zrozumiesz, jak przekształcić swoją codzienną modlitwę w prawdziwy akt żywej wiary, który dotyka serca Boga i przybliża cię do łaski. Ale zanim wskażemy, co jest nie tak, musimy zrozumieć, dlaczego różaniec, kiedy jest dobrze odmawiany, ma taką moc. I jak słowa Padre Pio mogą wyprowadzić nas z religijnego automatyzmu i wprowadzić w stan prawdziwej komunii z sakrum. Zanim zaczniemy, zasubskrybuj kanał i aktywuj dzwoneczek. Przynoszę tutaj ekskluzywne treści o Padre Pio, wierze i objawieniach, które zna niewielu. Jeśli chcesz jeszcze bardziej pogłębić swoją duchową podróż, nie możesz tego przegapić. Gdy mówimy o modlitwie, wiele osób ma różne opinie. Księża, teologowie, uczeni, ale są głosy, które przetrwają próbę czasu z innym ciężarem. A Padre Pio jest jednym z nich. Nie tylko dlatego, że odmawiał różaniec, ale ponieważ uczynił go żywą przedłużeniem swojej duszy. Dla niego różaniec nie był kolejną dewocją, był bronią, bezpośrednią linią między duszą a niebem. Istnieją świadectwa, że sam diabeł drżał, gdy go trzymał. Powiedział wyraźnie, różaniec to broń na te czasy. Zatrzymaj się teraz i pomyśl. Jeśli ktoś, kto stawiał czoła tak intensywnym duchowym zmaganiom, tak mówi o modlitwie, może nadszedł czas, aby dokładniej wsłuchać się w jego słowa. I nie tylko w entuzjazm, ale także w ostrzeżenia. Ponieważ Padre Pio nie był znany z łagodzenia prawd. On konfrontował, mówił, że lepiej nie modlić się, niż modlić się źle. Że różaniec powtarzany byle jak, mrucząc rozkojarzenie, może stać się tylko hałasem, bez echa w niebie. Dostrzegał niewidzialne. Wiedział, kiedy modlitwa ma ciężar duchowy, a kiedy jest tylko pustą formalnością. Dlatego jego słowa i gesty, nawet dziesięciolecia po jego śmierci, wciąż niepokoją. Nie z powodu tradycji, ale dlatego, że przemawiają bezpośrednio do sumienia. Jeśli więc dokonywał tak wyraźnych rozróżnień między dobrze odmawianym różańcem a tym, którego należy unikać, to z szacunku i potrzeby powinniśmy zwrócić na to uwagę, ponieważ modlitwa w niewłaściwy sposób może oznaczać utratę bitwy, o której nawet nie wiedzieliśmy, że toczymy. Od teraz zrozumiesz, dlaczego różaniec, gdy jest źle odmawiany, przestaje być tarczą i może stać się iluzją.
Co najważniejsze, jak tego uniknąć? Jeśli szukasz znaku, to jest ten znak. Wiele osób utknęło w wątpliwościach dotyczących swojej wiary. Ty nie musisz być jedną z nich. Nasz ekskluzywny e-book zawiera duchowe nauki, które mogą odmienić twoje życie. Ale pospiesz się, bo zniżka jest ograniczona czasowo. Link znajduje się w komentarzach. Dla wielu osób różaniec to praktyka dewocyjna opcjonalna. Coś, co robi się, gdy znajdzie się czas. Ale dla Padre Pio to było nie do pomyślenia. Różaniec nie był szczegółem wiary, był centrum codziennej duchowej walki. Zwykł mówić, że tak jak ciało potrzebuje pokarmu, dusza potrzebuje modlitwy. I to nie byle jakiej modlitwy, ale takiej, która jest mocna, stała i pełna sensu. Różaniec był jego codziennym wyborem, jego inseparabilną bronią. Relacje mówią, że odmawiał go więcej niż 30 razy dziennie. I to nie był przesąd, to była dyscyplina, to była potrzeba. Ale co czyniło go tak niezbędnym? Według Padre Pio różaniec to modlitwa, która obejmuje wszystkie aspekty życia chrześcijańskiego. Medytuje nad wcieleniem, pasją i chwałą Chrystusa. Wywyższa Maryję jako orędowniczkę i uczy duszę cierpliwości, pokory, pokuty i nadziei. To modlitwa kompleksowa, która formuje i przekształca. Tylko że to wszystko dzieje się, jeśli jest odmawiana naprawdę. I tutaj wchodzi punkt krytyczny. Różaniec ma moc, gdy dusza jest zaangażowana. Nie ma sensu powtarzać słów, jeśli serce jest gdzie indziej. Nie ma sensu trzymać paciorków, jeśli umysł krąży wokół codziennych problemów lub powiadomień z telefonu. Odmawianie różańca wymaga oddania. To praktyka, która musi być odczuwana, przeżywana, a nie tylko wykonywana. Padre Pio dostrzegał to wyraźnie. Wiedział, że wielu oszukuje się, myśląc, że modlą się, gdy w rzeczywistości powtarzają tylko formuły. Dlatego mówił: módl się z sercem, nawet jeśli to tylko kilka słów. Ale jeśli masz odmawiać różaniec, módl się tak, jakby twoje zbawienie od tego zależało, bo w pewnym sensie zależy. Mając to na uwadze, przechodzimy teraz do najdelikatniejszego punktu. Trzech rodzajów różańca, których należy unikać za wszelką cenę, ponieważ nie prowadzą do łaski, a wręcz do oszustwa. Różaniec to broń, ale jak każda potężna broń może być źle używana. A gdy to się zdarza, zamiast chronić, osłabia. Zamiast oświecać, zaślepia. Padre Pio, który żył w ciągłej duchowej walce, wiedział o tym. Nie tylko zachęcał do modlitwy różańcowej, ostrzegał przed niewłaściwymi sposobami jej odmawiania, które według niego oddalają duszę od łaski, nawet jeśli na zewnątrz wydają się dewocyjne. Oto trzy rodzaje różańca, których należy unikać za wszelką cenę. Różaniec automatyczny. Kiedy usta mówią, ale serce milczy. To najczęstszy typ. Osoba modli się, ale właściwie się nie modli. Słowa wychodzą z ust jak nagranie. Umysł jest gdzie indziej. Palce przechodzą po paciorkach, ale nie ma oddania ani uwagi, ani szacunku. To tak zwany różaniec mechaniczny lub, jak mówili dawni mnisi, modlitwa bez duszy.
Unikanie tego błędu zaczyna się od prostej zasady. Zanim zaczniesz, naprawdę się zatrzymaj. Weź oddech. Przypomnij sobie, z kim będziesz rozmawiać, a dopiero potem zacznij. Różaniec, który rodzi się z ciszy, ma większą moc niż 1000 modlitw powtarzanych bez uwagi. Różaniec wdzięczności. Gdy modlitwa staje się sceną, drugi rodzaj jest bardziej subtelny, ale równie niebezpieczny. Różaniec odmawiany, aby być widzianym. Intencją nie jest modlitwa z miłości, ale pokazanie się jako pobożny. Osoba szczyci się praktyką, ciągle o niej mówi, dzieli się nią w mediach społecznościowych, używa jej jako pieczęci świętości. Ale w środku jest pusta. No, Pio był w tej kwestii bezpośredni. Mówił, że prawdziwa modlitwa jest cicha, ukryta. Dusza, która naprawdę kocha Boga, nie musi nic nikomu udowadniać. Nie martwi się o brawa, ani o wizerunek. Skupia się na tym, co niewidzialne dla oczu. Problem z modlitwą pełną pychy polega na tym, że psuje ona korzeń wiary. Modlitwa przestaje być dialogiem ze świętym i staje się występem. Centrum przestaje być Bóg, a staje się własne ego. To nie oznacza, że nie możesz modlić się w grupie, mówić o swojej wierze czy zachęcać innych. Wszystko zależy od intencji. Jeśli intencją jest budowanie, wspaniale. Ale jeśli jest to sposób na karmienie duchowej pychy, bądź ostrożny. Pycha przebrana za wiarę to jedna z najtrudniejszych do dostrzeżenia pułapek i jedna z najskuteczniejszych w oddalaniu duszy od Boga. Unikanie tego błędu wymaga wewnętrznej czujności. Dobry wskaźnik to pytanie: jeśli nikt nie widziałby cię, czy nadal modliłbyś się z tą samą intensywnością? Jeśli odpowiedź brzmi tak, jesteś na właściwej drodze. Jeśli nie, być może nadszedł czas, aby uciszyć brawa i wrócić do istoty. Różaniec pustych powtórzeń, gdy tajemnica staje się hałasem. Na koniec trzeci rodzaj. Różaniec, który ignoruje tajemnicę. Osoba powtarza Zdrowaś Maryjo jedna za drugą, ale nie medytuje nad niczym. Tajemnice życia Chrystusa i Maryi są pomijane, jakby były jedynie tytułami w zestawie powtórzeń. To jak recytowanie wiersza bez zastanowienia się nad jego znaczeniem. No, Pio zawsze uczył, że moc różańca tkwi w medytacji tajemnic. Każda dziesiątka powinna być otwartym oknem do kontemplacji świętej sceny. Zwiastowanie, męka, zmartwychwstanie. Wszystko to trzeba przeżyć wewnętrznie. To w tej kontemplacji różaniec staje się prawdziwą modlitwą. To tam dusza dotyka tajemnicy zbawienia. Modlitwa bez tej medytacji jest jak przechodzenie przez ogród z zamkniętymi oczami. Jesteś tam, ale nie widzisz, nie czujesz, nie doświadczasz niczego. Różaniec staje się sekwencją słów, które nie przekształcają, nie niepokoją, nie poruszają serca. Unikanie tego błędu wymaga wysiłku. Tak, czasami jesteśmy zmęczeni, rozproszeni, ale mimo to możliwe jest modlenie się z sercem. O, Pio mówił, że jeśli ciało jest słabe, ale dusza chętna, modlitwa wciąż ma wartość. Ale jeśli ani dusza nie uczestniczy, nie jest niczym więcej niż echem. Spróbuj wizualizować tajemnicę podczas modlitwy. Wyobraź sobie Maryję mówiącą tak aniołowi.
Zobacz Jezusa ukoronowanego cierniem. Poczuj pustkę grobu, a potem światło zmartwychwstania. To w ten sposób różaniec przestaje być powtórzeniem i staje się życiem wewnętrznym. Te trzy błędy to subtelne pułapki. Automatyzm, pycha, pustka. Każdy z nich opróżnia aspekt wiary. I często się łączą. Osoba modli się w sposób mechaniczny, z ukrytą pychą, nie kontemplując żadnej tajemnicy. Ale dobra wiadomość jest taka, że wszystko to można naprawić. Ze świadomością, z pokorą i z prawdziwą chęcią modlitwy, jakby od tego zależało życie. Bo w głębi duszy tak właśnie jest. Jeśli jest coś, co O Pio jasno wskazywał, to to, że modlitwa musi być autentyczna, niedoskonała, nieteologicznie bezbłędna, ale wykonywana z sercem. Nie wymagał erudycji, wymagał prawdy. A różaniec, aby był prawdziwy, musi schodzić z powierzchni i zstępować do korzeni duszy. Dobrze odmawiać różaniec, według niego, zaczyna się przed pierwszym Zdrowaś Maryjo. Zaczyna się od wyciszenia, chwili ciszy, głębokiego oddechu, aktu świadomości. Stoję przed Bogiem. Bez tego przygotowania modlitwa ryzykuje rozpoczęcie się w rozproszeniu i zakończenie jeszcze gorszym. Kolejny krok, często zapominany, intencja. Każda modlitwa powinna mieć jasną intencję. Za duszę, za nawrócenie, za uzdrowienie, za wdzięczność. Modlitwa z intencją nadaje kierunek modlitwie. O, Pio mówił, modlitwa bez intencji jest jak strzała wypuszczona w wiatr. Podczas odmawiania różańca nalegał: medytuj nad każdą tajemnicą, nawet jeśli umysł się rozproszy, a z pewnością się rozproszy, przywróć go z powrotem. Nie walcz z myślami jak żołnierz w wojnie, po prostu wracaj, łagodnie, bez zniechęcenia. Każdy powrót to zasługa przed Bogiem. Inna fundamentalna praktyka, modlitwa powoli. Pokusa, by się spieszyć, jest duża, szczególnie gdy się spieszymy lub już przyzwyczailiśmy. Ale O Pio mówił, że zdrowaś Maryjo należy smakować. Każde słowo ma wagę. Każde pozdrowienie Maryi to kamień rzucony przeciwko złu. I najważniejsze, nie porzucaj modlitwy z powodu duchowego zmęczenia. Nie każdy dzień różaniec będzie pełen żaru. Będą noce pustyni, poranki chłodności. O, Pio doskonale to znał, ale mówił, że w tych godzinach modlitwa ma jeszcze większą wartość, ponieważ nie rodzi się z przyjemności, ale z wierności. Dobrze odmawiać różaniec to walka, ale to także schronienie, pole bitwy i jednocześnie matczyne ramiona. A gdy jest wykonywana szczerze, przekształca, poprawia, oczyści. Teraz, gdy znasz właściwy sposób modlitwy, być może zastanawiasz się, czy to naprawdę działa? Czy przynosi realne owoce? Wiele osób słyszało o mocy różańca, ale rozumie to tylko wtedy, gdy to przeżywa, gdy coś się zmienia, gdy modlitwa wykonana z wiarą przerywa milczenie nieba i przynosi odpowiedź, nie zawsze taką, jakiej oczekujemy, ale zawsze taką, jakiej potrzebujemy. Są historie ludzi, którzy po latach daleko od wiary zaczęli szczerze odmawiać różaniec i doświadczyli niespodziewanych zmian.
Wewnętrzny spokój, pojednanie w rodzinie, uwolnienie od nałogów, siłę do po wszystkim, co usłyszałeś. Zatrzymaj się na chwilę i zapytaj siebie, jak wygląda twój różaniec? Czy jest to coś automatycznego, robionego w pośpiechu, z obowiązku? A może to prawdziwe spotkanie z Bogiem? Modlisz się z sercem, czy tylko po to, aby wypełnić rytuał? Nie ma znaczenia, jak długo się modlisz. Liczy się to, jak zaczynasz modlić się od dzisiaj. To nie jest wezwanie do strachu, to wezwanie do uświadomienia sobie. Bóg nie wymaga doskonałości, ale szczerości. Nie pragnie pięknych słów, pragnie prawdy. Chce twojej uwagi, twojej pokory, twojej otwartości. A Maria, która słyszy każdą zdrowaś Maryjo jak echo nieba, nigdy nie zostawia bez odpowiedzi modlitwy wypowiedzianej z duszą. Może musisz zwolnić tempo, może musisz zacząć od nowa. Módl się jedną dziesiątką dziennie, powoli. Ale spraw, aby to było coś realnego. Nie czekaj, aż będziesz miał ochotę. Zacznij, a reszta przyjdzie. Ojciec Pio mówił, módl się, ufaj i nie martw się. Ale zanim zaufasz, musisz naprawdę się modlić. A jeśli dotarłeś do tego momentu, to dlatego, że coś w tobie pragnie więcej. Nie ignoruj tego wezwania. Teraz wiesz, jakich rodzajów różańca należy unikać. Wiesz, jak modlić się z prawdą. A przede wszystkim wiesz, że nie jesteś sam. Ojciec Pio mówił, że różaniec to łańcuch, który łączy nas z niebem. Łańcuch, który, gdy jest dobrze używany, nie pęka. Więc nie puszczaj tego łańcucha. Trzymaj mocno, nawet w trudnych dniach. Módl się z wiarą, intencją i miłością. A kiedy upadniesz, wróć. Zawsze wracaj. Jeśli ten film przemówił do ciebie, podziel się nim. Ktoś, kogo znasz, może modlić się automatycznie, z próżności lub rozproszenia. Prosta wskazówka może zmienić los duszy. Napisz w komentarzach, jak przeżywasz różaniec lub co zamierzasz zmienić od dziś. Twoje doświadczenie może zainspirować innych, może być iskrą nawrócenia, na którą ktoś czeka. A jeśli chcesz zrobić kolejny krok, wybierz teraz stałą porę. Włóż różaniec do kieszeni, torby, na stolik nocny i zacznij. Nie musisz modlić się 20 razy dziennie, ale módl się raz z prawdą. Bo, jak nauczał ojciec Pio, każda dobrze odmówiona zdrowaś Maryjo to bezpośredni cios w piekło i krok bliżej nieba.